Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że rozpoczyna się nowy konkurs. Co musicie zrobić, żeby móc złapać tą oto krajowizję, która powinna świecić się w nocy, ale nie wiem, czy one się w ogóle w nocy świecą, moja tak nie za bardzo. Przede wszystkim musicie wysłać maila na liceum@o2.pl o tytule plus minus coś w stylu zimowy bohater. Co musicie zawrzeć w tym mailu, żeby był on brany pod uwagę? Przede wszystkim dane kontaktowe, mówiąc dane kontaktowe, mam na myśli Discorda, przez którego będę się z potencjalnym zwycięzcą, tudzież zwyciężczynią kontaktował. Oraz krótki opis skilli dla jednej z postaci, które funkcjonują u nas w kulturze. Możecie sobie wybrać dowolną postać z zimą się kojarzącą. Może być to Królowa Śniegu, czy jak ona się tam nazywała, Święty Mikołaj, czy Jack Frost, nawet idąc troszkę dalej, Elsa, cokolwiek wybieracie dowolną postać i wymyślacie, jakie skille, gameplayowe skille, wiecie, to E i to Q, które tutaj mamy, jakie zdolności walki ta postać miałaby, gdyby do Genshina się pojawiła. I tak jest to związane z Aloy, to znaczy związane z Aloy, no stąd jest ten pomysł. Tak jak Aloy zresztą też z Krajowizją wrzucono nam, w sumie to zaraz nam wrzucą do Genshina, tak samo wy wybierzcie sobie pierwszą lepszą dowolną postać, którą może lubicie, może uwielbiacie, może kochacie, może to jest wasz bohater dzieciństwa i wymyślcie, jaki byłby Elemental Skill i Elemental Burst dla tej postaci. Możecie też dorzucić, z jaką bronią by biegała, poszalejcie, jeżeli chcecie, jeżeli nie, jedno zdanie na jednego skilla, spokojnie, spokojnie wystarczy. Czas macie do następnego piątku, do 3 września, do północy, do końca dnia jest czas na wysyłanie zgłoszeń na liceum@o2.pl. W sobotę 4 września wstanę rano, zajrzę na maila, zadecydujemy, czy wylosujemy zwycięzcę i będziemy się ze zwycięzcą, tudzież zwyciężczynią kontaktowali. Pamiętajcie, że jeżeli jesteście nieletni, to fajnie by było, żeby wasi rodzice wiedzieli, że w czymś takim bierzecie udział, więc zgoda rodziców, tudzież prawnego opiekuna o fakcie, że bierzecie udział w tym konkursie, jest jak najbardziej na propsie. Głównie dlatego, że jest to fizyczna nagroda, którą muszę do was wysłać na realnie istniejący adres, preferowany jest paczkomat. I to tyle. Dużo szczęścia dla was. Jedna sztuka breloczka imitującego wizję w tym tygodniu Krajowizję jest do wzięcia. Życzę wam szczęścia. Mając to za sobą i patrząc w kierunku Liyue, bo gdzieś tam daleko na horyzoncie powinno nam się, no, kształtować, gdyby je było widać, a jest ciut za daleko. Chciałbym powiedzieć, że dziś Ningguang ma urodziny i przysyła nam swoje ulubione jedzonko i kwiatki Glaze Lily. Jest też kawałek historii od niej, więc jeżeli potrzebujecie Glaze Lily do czegoś i brak wam jedzonek, to jak najbardziej na propsie. A z mojej strony wszystkiego najlepszego dla Ningguang i dla ludzi, którzy tą postać pisali i wymyślali fajne teksty do niej, bo jest to jedna z postaci, które bardzo, bardzo, bardzo lubię. Więc co mogę powiedzieć? 100 lat Ningguang, 100 lat, 100 lat. I chyba wypadałoby przejść do tego, co jest meritum dzisiejszego odcinka, więc Shogun Raiden. Mamy coraz więcej informacji na temat tej postaci, więc przejdźmy może na stronę i zapoznajmy się z tym, co twórcy dla nas przygotowali. I mamy oficjalny artykuł. Świat pozostaje niezmienny przez wieki, ale ludzkie życie jest jak rosa o świcie lub bańka unosząca się na wodzie. Plane of Euthymia Raiden Shogun. Witajcie podróżnicy, dzisiaj przedstawiamy wam nową postać Shogun Raiden. Jej ekscelencja wszechmogąca Narukami Ogosho, która obiecała mieszkańcom Inazumy niezmienną wieczność. Te arty są awesome! Mamy voice aktorkę anglojęzyczną i japońską oraz oczywiście broń Polar, mylące, mylące z tym mieczem, przywiązanie do miasta Inazumy, konstelacja Imperatrix Umbrosa, a Gnoza Elektro. Jak widzicie, jest gnoza, nie wizja. Czy to, co ona ma na pasku, to jest gnoza? Bo jeżeli to, co ona ma na pasku, to jest gnoza, to ja to chcę. To już mniej. Bardziej tamto. Chcę tamto. Za pomocą swojego Elemental Skilla potrafi zwiększyć obrażenia do Elemental Bursta wszystkich postaci w drużynie oraz striggerować skoordynowane ataki. Odpalając swój Elemental Burst, chwyci za Tachi, czyli ten miecz, który tutaj widzimy, by pomachać nim w boju przez krótki czas, regenerując Elemental Energy dla wszystkich w drużynie. Jej standardowy atak nazywa się Origin, czyli pochodzenie. Jest to klasyczne 5 machnięć włócznią przed siebie. Jej charge'owany atak sprawi, że przeskoczy, zadając sensowne obrażenia, a atak z wyskoku, plunging attack, to jest klasyczne łup łup łubudup. Jej pierwszy skill to Transcendence Baleful Omen. Shogun Raiden pozwala przeciwnikom zobaczyć fragment jej eutymii. Czym jest eutymia? Eutymia, stan prawidłowego, wyrównanego nastroju związany z dobrostanem pacjenta. Eutymia, radość, pogodny nastrój. Serio? To Shogun Raiden w ogóle zna to pojęcie? I wszyscy przeciwnicy, którzy to widzą, zgarniają elektroobrażenia, a ludzie, którzy są z nami w drużynie, dostają coś, co się nazywa Eye of the Stormy Judgment. Czym jest Eye of the Stormy Judgment? Kiedy bohater, który ma na sobie tego buffa, zadaje obrażenia przeciwnikowi, oko odpala skoordynowany atak, zadając obszarowe elektroobrażenia na pozycję, w której znajduje się przeciwnik. Czyli my atakujemy, a oczko dodaje pzzz. Bohaterowie, na których zostanie nałożony Eye of Stormy Judgment, będą mieli zwiększone obrażenia swojego Elemental Bursta w oparciu o ilość energii, którą kosztował Elemental Burst odpalony w trakcie trwania oka, otwarcia oka, nie wiem, kojarzy mi się troszkę to z Eye of Agamotto. I ten efekt nie może być odpalony częściej niż co 0,9 sekundy na całą drużynę. I tutaj jest ciekawa sprawa, skoordynowane ataki generowane przez bohaterów nie będących pod kontrolą osoby, która ma Shogun Raiden, zadają 20% normalnych obrażeń. Efekt Chakra Desiderata. Czym jest Desiderata? Desiderata to jest poemat napisany przez tam Ermana, zawierający wskazówki na temat dobrego życia. Polskie tłumaczenie Desideratów w przekładzie Andrzeja Jakubowicza ukazało się w książce Kazimierza Jankowskiego. Tak mi się wydawało, że musiałem to czytać na studiach. Ta nazwa brzmiała znajomo. Mam flashbacki ze studiów. Nie? Kiedy ktoś w drużynie poza oczywiście samą Shogun Raiden użyje Elemental Bursta, nasza Rachonka nabuduje Kolejny stack Resolve'a do tych kosztów energii Elemental Burstów. Maksymalna ilość tych stacków to jest 60. I będą te staki z nami latały jeszcze przez 300 sekund po tym, jak Shogun Raiden opuści pole bitwy. Po odblokowaniu odpowiedniej pasywki Wishes Unnumbered, każde odpalenie będzie dawało więcej tych partykli, Chakra Desiderata będzie nam dawała dokładnie dwa Resolve stacki. Ten efekt może się odpalić co 3 sekundy. Kolejny talent Secret Art Musou Shinsetsu. No i doszliśmy do naszego cudownego ulta. Zbierając niepoliczone prawdy i życzenia, Shogun Raiden odpala Musou no Hitotachi i zadaje obszarowe elektroobrażenia, a później używa Musou Isshin w walce przez określony czas. Oba te efekty i ich obrażenia zostaną zwiększone o ilość posiadanych staków Chakra Desiderata, które w efekcie będą zżerane przez nasze działania. Musou Isshin. W trakcie trwania tego efektu, w trakcie trwania bursta, Shogun Raiden zamiast machać włócznią będzie trzymała swoje tachi i jej normalne, charge'owane oraz plunging ataki będą naładowane elektroobrażeniami. Tego nie da się nadpisać, czyli nie możecie na nią zarzucić na przykład pyro efektu od Bennetta i ten pyro efekt się nie przylepi, ona dalej będzie miała elektroobrażenia. Każdy trafiony atak będzie regenerował energię drużynie, więc super sprawa i regeneracja nie może nastąpić częściej niż raz na sekundę. Sam ten efekt nie może być wywołany częściej niż 5 razy w ciągu całego trwania tego ulta. W tym stanie Shogun Raiden ma zwiększoną odporność na różne przerwania ataków i jest odporna na elektronaładowane reakcje i obrażenia. Wszystkie działania, wszystkie ataki, jakich podejmie się Shogun Raiden, będąc w tym stanie, będą liczone jako obrażenia od Elemental Bursta, czyli normalne, plunge'owane i charge'owane ataki nie będą się liczyły jako takie, wszystko będzie się zliczało do Elemental Bursta. Oczywiście pamiętajcie, że zmiana postaci wyłączy to działanie na Shogun Raiden, czyli na przykład jeżeli odpalicie ulta, a zapomnieliście narzucić na siebie heala, bo wam postać ginie i zmienicie na, nie wiem, barbarkę, żeby zarzucić heala i wrócić na Shogun Raiden, to nie macie już tego ulta i macie zmarnowaną energię na tego ulta. Mamy krótki, szybki rys historyczny oraz kilka kwestii, które Shogun Raiden do nas będzie rzucała i muszę wam powiedzieć, że nie mogę już się doczekać momentu, kiedy tą postać będę mógł przetestować. Mam podejrzenie, komu ta postać może dość szybko polecieć i na czyim koncie będę mógł pograć, więc tym bardziej się nie mogę doczekać. Do tego artykułu oczywiście macie link na dole w przypiętym komentarzu, podobnie jak do oficjalnej strony MiHoYo, w której możemy zobaczyć, jakie postacie w Inazumie na nas czekają, czyli jest to Kamisato Ayaka, Kaedehara Kazuha, Yoimiya, Sayu oraz w tym momencie również Shogun Raiden. I tu jak zwykle zbyt wielu dodatkowych informacji nie ma, ale fajnie, że jest i jest to postać numer 4 stąd, więc okej.
Yeah! No dobrze, wracamy, bo sporo tego było, a jeszcze trochę na nas czeka w tym odcinku, bo mamy Baal Character Teaser i w sumie chyba mamy wreszcie oficjalne potwierdzenie, że do Shogun Raiden możemy zwracać się per Baal. Do tej pory unikali tego, nigdzie w oficjalnych źródłach nie było informacji, że Shogun Raiden to Baal i to jest pierwsze, co kojarzę, że jest ta Baal Character Teaser i chodzi o Shogun Raiden. Nie ma tam nikogo innego, kto w plotkach i przeciekach się przewijał. Baal Character Teaser Nightmare, jak widzicie, jest awesome, podoba mi się bardzo i szczerze powiedziawszy mam drobną ochotę rozbić go na części pierwsze, bo jest tu parę rzeczy do powiedzenia, parę rzeczy, które warto powiedzieć. Nie o tym, co się w samym teaserze dzieje, bo to, no, widzicie i możecie interpretować na swoje, ale na temat postaci, które na kocyku leżą z Shogun Raiden. Nie wiem, czy to jest czas na piknik, nie, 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 że koniec odcinka. Czy o co w tym chodzi, dlaczego jest ten kocyk, ale może ma to jakieś dla nich większe znaczenie, którego ja nie wyłapuję. Bardziej myślę o postaciach, które tu są pokazane, a jest to Sasayuri, Chiyo i Kitsune Saigu. Jeżeli tak się te imiona wymawia, przepraszam, jeżeli to zmasakrowałem. To może po kolei powoli o tych postaciach. Z pominięciem marachonki lecimy od lewej strony, czyli ten koleś, który siedzi z maską Tengu, który w jakiś tam sposób przypomina z wyglądu Kojusarę, to jest Sasayuri. To jest poprzedni generał Tengu, który zajmował no, tą samą funkcję, którą teraz zajmuje Kojusara. Nie przeżył on wojny domowej, która się toczyła pomiędzy ludźmi z Orobashi, Watatsumi Island, a Shogunatem, więc raczej gameplayowo go nie zobaczymy, grywalnie nie będzie dostępny, bo nie żyje. Chiyo to jest ta postać leżąca po środku. Nie, nie jest to ten Ito, o którym wczoraj mówiłem, ale jest tej samej rasy, więc plus minus możemy sobie wyobrazić, jak będą wyglądały rogi na wspominanym wczoraj bohaterze, którego wszyscy tak chcemy. Ja wiem, że w komentarzach rozpętała się mała burza na temat tego, co powiedziałem, ale ja tylko przekazuję to, co dostałem. To niekoniecznie musi być prawdziwe i niekoniecznie te informacje nie zmienią się w najbliższej przyszłości, ale trzymamy się tego, co jest na razie. Dobra, Chiyo. Chiyo może się w grze pojawić, ale dziwne by było, gdyby była grywalna, chociaż ja bym bardzo tą postać chciał zobaczyć jako postać właśnie, którą możemy sterować. Dlaczego? Chiyo była dość lojalna względem Shogunki przez długi czas. Popadła w szaleństwo uwięziona w trzewiach bestii podczas abysalowej wojny, więc kupę czasu temu i później jak jej odwaliło, to stanęła naprzeciwko Shogunki w bitwie czy w starciu z nią straciła rękę, z tego co rozumiem, więc to może być ciekawe. A potem zaszyła się w jednym z inazumowych lasów i w sumie niewiele o niej wiadomo. Zakłada się, że nie żyje, ale nie ma potwierdzenia, że nie żyje, w przeciwieństwie do poprzedniego Sasayuri. Więc to jest postać, która wygląda awesome, która wydaje mi się, że jeżeli żyje, to pojawi się jako NPC, ale znacznie lepiej by było, gdyby to była grywalna postać, może z jakiegoś takiego pobocznego wątku, ale wyobrażacie sobie granie postacią, która jest, no, Bez ręki, jednej przynajmniej, i to całkowicie zmieni postać rzeczy, sterowanie, może jakiś temblak, może jakieś takie ukrycie tego czy coś, może jakaś magiczna łapa, a może właśnie podkreślenie tego, że ona tej ręki nie ma. To jest ciekawy, ciężki temat do ugryzienia przez twórców, który wydaje mi się, że mają okazję bardzo fajnie zrealizować i to jest główny powód, dla którego chciałbym tą postać zobaczyć grywalnie. Poza tym mega mi się podoba z wyglądu. Ostatnia na tym kocyku, Kitsune Saiguu. Kitsune Saiguu się rozpadła w pył podczas kataklizmów Khaenri'ah. Kenri. Okej, nieważne. Odrodziła się jako Kazari i wydaje mi się, że to jest quest w grze, którego nie przeszedłem, ale jakieś liki i spoilery w moim kierunku z tego leciały. A Kazari została oczyszczona i no, zaniechała egzystencji. W wyniku Cleansing Ritual, czyli rytuału oczyszczającego Sacred Sakura Tree. Co oznacza, że ta ostatnia postać też, jeżeli chodzi o ciało, nie istnieje i wszystkie trzy są problematyczne, żeby je do rozgrywki wprowadzić. Co nie zmienia faktu, że z tych trzech dwie koniecznie, koniecznie chcę zobaczyć w grze. Kitsune Saiguu jako pięciogwiazdkowa super, hiper, mega postać do grania, niezależnie od wizji, niezależnie od broni, ja to chcę mieć u siebie, no, w kolekcji. Postać z lisimi uszami i z lisim ogonem, co prawda białym, nie rudym, ale uwielbiam i chcę! Chiyo bardzo, bardzo, bardzo chcę i właściwie, no może nie tak bardzo jak Kitsune, ale chcę. A Sasayuri wydaje mi się, że nie żyje i że to jest postać, która nie ma szans trafić do gry i nawet mi to za bardzo nie przeszkadza. Ale to ja. Oprócz tego mamy trailer do Aloy, który nie został wrzucony przez Genshin Impact, a przez Sony na ich oficjalnej stronie YouTube. Na ich oficjalnym YouTubie linki oczywiście do tego macie na dole w przypiętym komentarzu. I co wam mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że ona ma tą taką torebkę na biodrze z lewej strony, z tyłu widać jej wizję, to jest ta Ranger wizja, jeżeli dobrze rozumiem. I nie wygląda to najgorzej, w animacjach wygląda troszkę lepiej niż na przeciekach, nie na tyle, żebym był zachwycony, przygarnę z przyjemnością, złożę troszkę lepiej albo gorzej, ale nie narzekam, bo bardzo fajnie, że taką postać dają i co? I tyle, nie? Za niedługo będzie do odebrania dla ludzi, którzy mają PS4 albo PS5 pod ręką, a dla całej reszty będzie no, w kolejnej aktualizacji. W sumie to jest powód, dla którego wybrałem tą miejscówkę, miejscówkę podesłaną przez Teresę Oktawię. Pozdrawiam bardzo serdecznie i widać stąd, pięknie stąd widać Dragonspine'a, który troszkę kojarzy mi się z Aloy, no bo wiecie, też krajo, też zimowo i też jest bardzo sympatycznie, więc dziękuję Ci bardzo za tą miejscówkę, jesteś awesome. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i no ja jestem do tyłu, ale mam kryształy do rozwijania broni, zawsze się przyda. O, i jest przypomnienie, że Phantom Flow się kończy. Pamiętajcie również wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami, by sprawdzić, jak długi cooldown wam pozostał na Parametric Transformerze. I to już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, niech Boże RNG wam sprzyja, a my widzimy się przy następnej okazji, która najprawdopodobniej nadarzy się już jutro. Do następnego i hej!
We had no time to say goodbye.
So let's not call it that.
Nienawidzę, jak miHoYo wrzuca artykuły, bo tłumaczenie tego i nagrywanie tego jest bardzo nieprzyjemne, długie, a później spędzam godziny na montażu, żeby to jakoś sensownie ogarnąć. Wolę tłumaczyć symultanicznie, no ale to... No to ja. Niestety niektórych rzeczy nie przeskoczę.